Za chwilę Zygmunt Nowakowski, który jak co niedzielę o tej porze zasiada przed swoim londyńskim kominkiem do gawędy historyczno-literackiej. Tytuł dzisiejszego odcinka: Żywot człowieka niepoczciwego.
Mikołaj Rej napisał żywot człowieka poczciwego. O pamiętnikach Paska powiedzieć można, że jest to raczej żywot człowieka niepoczciwego. W tych pamiętnikach znajdziemy niejako wszystko. To jak się mówi silva rerum, czyli po polsku dosłownie las rzeczy. Tak nazywały się dawniej księgi rodzinne, domowe, w których skrzętnie zapisywano wszelakie zdarzenia familijne i publiczne, ceny zboża, pojawienie się komety, choroby, procesy z sąsiadami, urodzaje, śluby, chrzciny i pogrzeby, pijatyki i bijatyki, pożary, cuda, pielgrzymki, zgony królów i wielkich ludzi, wojny, elekcje, sejmy i Bóg wie co jeszcze. Ale Paskowa Silva Rerum jest pisana z wyjątkowym talentem oraz ten jego las rzeczy jest właściwie nie lasem, lecz olbrzymią puszczą, knieją rozległą, w której żyją ludzie i zwierzęta. Istna menażeria. Ponadto Pasek znalazł coś pośredniego między człowiekiem a zwierzęciem, a mianowicie jakiegoś na pół chłopca, na pół niedźwiedzia, który chował się na dworze Jana Kazimierza. Trudno wyjaśnić ten wybryk natury. Możliwe jest jednak, że niedźwiedzica porwała jakieś małe dziecko i wykarmiła je własną piersią. To monstrum nie umiało mówić, a było obrosłe gęstym włosem. Kiedyś wyniknęła z powodu owego pół człowieka, pół niedźwiedzia gruba awantura między królową a królem. Rację musimy przyznać królowej jej mości. Pisze bowiem Pasek. Podała mu królowa z gruszki lupinę, pocukrowawszy ją. Z wielką ochotą włożył do gęby, posmakowawszy, wyplunął to na rękę i z ślinami cisnął królowej między oczy. Król począł się śmiać okrutnie. Królowa rzekła coś po francusku, król jeszcze bardziej w śmiech. Ludowika, jako to była gniewliwa, poszła od stołu. Król kazał nam wszystkim pić, wina dawać, muzyce, fraucymerom przyjść, nuż w ochotę. Czy Pasek zelgał, czy nie zelgał, czy był świadkiem tej sceny, czy nie był, w każdym razie dość osobliwie przedstawia obyczaje panujące na dworze królewskim.
Jan Kazimierz, choć to trudno uwierzyć, za byle głupstwo bije po twarzy swych paziów i dworzan. Przy tym wina za kołnierz nigdy nie wylewa. Kiedyś królowa zachorowała ciężko, w związku z czym Pasek zanotował niezbyt zabawny, ale charakterystyczny epizod. Dają znać królowi, że królowa jejmość bardzo ma się niedobrze. Król wesoły podpił, rzecze, nie będzie jej nic. Przychodzą znowu, że królowa jejmość kona. Król pokojowego w gębę. Nie powiadaj mi plotek, kiedy ja wesół. Tańcował przez całą noc. No, <laughs> nie można powiedzieć, żeby to było kochające się małżeństwo. Dodajmy, że choroba nie była chorobą dyplomatyczną, bo królowej zmarło się wkrótce potem, chociaż król mówił, że nic jej nie będzie. W tej ogromnej menażerii, którą Pasek opisuje, sympatię naszą budzą raczej zwierzęta, podczas gdy ludzie razem z szanownym, a właściwie nieszanownym autorem często wywołują odrazę. Pasek widzi cnoty głównie u siebie samego, poza tym u niewielu współczesnych, z których najwyżej ceni Stefana Czarnieckiego. Ale sam człowiekiem cnotliwym nie był. Przeciwnie, to brutal, okrutnik, pijanica, pieniacz, kłamca, awanturnik, łasy na pieniądze. W pamiętnikach przyznaje się do tego, że nie gardził wódką, miodem i dobrym winem, między innymi winem z piwnicy królewskiej, które określa mianem wina szumnego. Czyżby to była pierwsza w naszym piśmiennictwie wzmianka o szampanie? Wino szumne. Może, może szampan. W każdym razie znał się Pasek wybornie na wszelakiej trunkowości i nie wziąłby do ust byle czego. Gdy mu kiedyś powierzono zaszczytną, a zarazem bardzo rentowną funkcję konwojowania posłów moskiewskich jadących do Warszawy, obłowił się na tym grubo. Otóż, gdy im towarzyszył w drodze, kpił sobie z tych wysłanników carskich na funty, szczególnie wyśmiewając ich barbarzyńską, iście chruszczewowską etykietę i zamiłowanie do prostej gorzałki śmierdziuchy, o której pisze: Gorzałczysko u nich im bardziej śmierdzi, w tem większej jest cenie. Owa prostucha brzydka, co jej źlej powąchać, nie tylko pić. O, jaka to grubianitas. Skłonność Paska do kieliszka można by wybaczyć, ale są inne grzechy, jest cała litania postępków, po których prześlizguje się dyskretnie w swych pamiętnikach, a o których częściowo coś wiem jakby z boczku. Notuje kilkakrotnie, że kogoś znienacka zdzielił obuchem w piersi. Albo, że zwyciężywszy w bójce z jakimś oddziałem polskim, kazał swych przeciwników obedrzeć do naga, wychlostać kańczugami i pognać do lasu w śnieg srogi.
No, takie rzeczy były na porządku dziennym, a zresztą była to zwada, utarczka albo nawet bitwa. Gorzej natomiast postępował Pasek w stosunku do swej czeladzi, do swych poddanych. Karbowego skazał na tortury, kowala skatował rózgami, ale mało mu jeszcze było, bo tego kowala i jego małego synka wtrącił do więzienia. Kiedyś złapał jakichś kłusowników, którzy polowali na jego ziemi. Sprał, skopał, sponiewierał ich bez litości, a jednemu z nich kazał zjeść na surowo upolowanego zająca. Trafiały się rzeczy jeszcze gorsze. Uwziął się na jakiegoś chłopa, zbił go okrutnie, zawiązał mu sznur na szyi, przywiązał do konia, wlókł ogromny kawał drogi i przez tydzień trzymał bidaka w lochu, nie dając mu ani chleba, ani wody. No, czy nie miałem racji, mówiąc, że żywot Paska jest żywotem człowieka niepoczciwego? A przy tym wszystkim Pasek jest pobożny, bardzo pobożny. Na piechtę odbywa pielgrzymkę do Częstochowy, służy do mszy, postów przestrzega surowo i właściwie brakuje tego jeszcze, by się biczował albo chodził we włosiennicy. Będąc pobożnym albo nawet bigotem, zieje szczególną nienawiścią do jednookiego prymasa Prażmowskiego i, i cieszy się, gdy przyszła wiadomość o jego zgonie, a w pamiętnikach notuje z satysfakcją, że prymas zamknął jedno oko, bo na drugie był ślepy. Pasek wierzy w cuda. Kiedyś, zapewne po jakiejś grubszej popijawie, zachorował obłożnie i cały dom zwątpił o jego życiu. A liści nagle u łoża chorego zjawia się osobiście święty Franciszek i mówi: pilnowałem cię szczerze od przeszłego czwartku, nie bójże się już, a wstań. No i choroba minęła jak ręką odjął. Zalety osobiste, cnoty Paska. Nie ma nikogo, kto by nie posiadał pewnych zalet charakteru. Pasek niewątpliwie był dobrym żołnierzem, nie krył się w tyle za drugimi, ale przeciwnie stał w pierwszym szeregu. Honoru, oczywiście w szlacheckim znaczeniu, strzegł jak oka w głowie. Gdy mu ktoś nastąpił na nogę, Pasek od razu bił w gębę. Między innymi dostało się to Mazepie, świeżo uszlachconemu kozakowi, i to w okolicznościach niebezpiecznych dla Paska, bo na dworze królewskim. Co prawda Jan Kazimierz nie wyciągnął żadnych konsekwencji, a nawet kazał im obu pogodzić się, przy czym polało się wina czy gorzałki co niemiara. Lecz Pasek, jako człowiek mściwy, zachował urazę do przyszłego hetmana Ukrainy, a zarazem bohatera dramatu słowackiego. Mówiąc nawiasem, Słowacki, jak się zdaje, głównie Paskowi zawdzięcza temat, więc miłość Mazepy do wojewodziny i straszną zemstę męża. Lecz u poety rzecz cała występuje w blaskach, w tęczach, podczas gdy Pasek przedstawia ją bardziej realistycznie, mówiąc nie o wojewodzie, ale o jakimś szlachciurze falbowskim, który kazał Mazepę rozebrać do naga, Przywiązał go na jego własnym koniu, zdjąwszy kulbakę, gębą do ogona, a do głowy tyłem, ręce opak związano, nogi pod brzuch koniowi podwiązano, potężnie bachmata dosyć z przyrodzenia bystrego schukano, kańczugami osieczono, a jeszcze nagłówek mu zerwawszy z głowy, kilka razy nad nim strzelono. Pasek z satysfakcją pisze, jak ten oszalały z bólu i ze strachu koń wlókł nagiego Mazepę przez gęste chrusty i ciernie. Tenże sam Pasek poucza drugich, mówiąc: kto będzie sukcesorem tej książki mojej, przestrzegam i napominam, żeby się tym moim i wielu inszych temu podobnych przykładów budował, żeby nigdy i najlichszego lekce nie poważał. Hmm, mało rzeczy budujących znajdziemy u Paska, który właściwie tylko raz jeden jedyny ukazuje dobre serce. Było to w bitwie z Moskalami. Jakiś młokos w atlasowym papużym żupanie, prochowniczka na nim na srebrnym łańcuszku. Sunę do niego. Młodziusieńki chłopiec, gładki, aż chrzest oprawny trzyma w ręku, a płacze. Pożałuj dla Chrysta Spasa, dla pereczystej Boharodyce. Żal mi się go uczyniło. Zabijać mi też żal go było na owę jego gorącą modlitwę. Wziąłem mu tylko ów chrzest z ręki, a wyciąłem go plawą przez plecy. Uciekaj do maciery, ditczy synu. No, zlitował się nad chłopakiem, ale przy okazji wziął chrzest, krzyż, zapewne złoty, bo też Pasek zawsze chciwy był na złoto, a procesował się i włóczył po sądach o byle co, o jakąś krowę. To prototyp Sienkiewiczowskiego Rzędziana, który podczas bitwy najbardziej leciał na łup, a w czasie pokoju nie wyłaził z sądu czy z trybunału. Pasek nie zadawala się trybunałem, ale potrafi zanudzać, zamęczać króla Sobieskiego opowiadaniem o rzekomych krzywdach i niesprawiedliwościach, których padł niewinnie ofiarą. Ech, to pieniacz nad pieniaczem. Lecz mówmy jeszcze o nielicznych zaletach. Pasek jest patriotą, ale o pokroju mocno szowinistycznym. Nienawidzi Francuzów, gardzi Moskalami. O Szwedach mówi, że to świński naród. Poza tym za nic ma Litwinów i kpi z nich przy każdej sposobności. W stosunku do króla umie być, co prawda nie za darmo, lojalny. Nie przystąpił do tak zwanego Związku Święconego, czyli do buntu przeciwko królowi z powodu niezapłaconego wojsku żołdu oraz nie przystąpił do rokoszu lubomirskiego. Ale na tym kończą się dobre strony charakteru Paska.
To mówiąc po dzisiejszemu kombinator. Ten chytry człowiek przechytrzył w wielu sprawach, między innymi w małżeństwie. Swatano mu dwie posażne młode panny, on jednak wykalkulował, że lepiej zrobi, żeniąc się z bogatą wdową. Baba miała czterdzieści sześć lat i pięcioro dzieci, ale to nie przeszkodziło Paskowi pójść z nią do ołtarza. Pięcioro dzieci, bójcie się państwo Boga. Rzecz zdumiewająca, że Pasek niczego w życiu się nie dochrapał, a wszystko stracił. I, jak wspomniałem przed tygodniem, na stare lata został skazany na utratę czci, której zresztą nigdy nie miał. Ten uroczy kompan, kawaler do tańca i różańca, przede wszystkim do kieliszka, ten gawędziarz, ten człowiek o niewyparzonym języku, przytem wykształcony wcale nieźle jak na tamte czasy, bo przynajmniej paplejący biegle po łacinie. Ten moczymorda, cwaniak, lis, kuty na cztery nogi, słowem Pasek budził uciechę powszechną. Nigdy nie budził szacunku ani zaufania, czego dowód widzę w tym, że nie piastował żadnego wyższego urzędu. Nie został kasztelanem, bodaj drążkowym, nie został starostą i choć z dwoma królami, jak sam twierdzi, żył na poufałej stopie, przecie przyszło mu odejść z pustymi rękami. Wspomniałem na wstępie o Reju, który swój żywot człowieka poczciwego pisał w czasach poczciwych, w czasach, gdy Polska stała u szczytu potęgi. Pasek zaś pisał swe pamiętniki w czasach bardzo, bardzo niepoczciwych, w czasach upadku i anarchii. Nie był wcale gorszy od wielu współczesnych, raczej był lepszy. A że nie dochrapał się kasztelanii czy starostwa, że nie zaszedł w życiu wysoko i daleko. Mój Boże, w piśmiennictwie naszym zaszedł bardzo wysoko. Jeśli idzie o jego rangę, o stanowisko w literaturze, był co najmniej kasztelanem, albo nawet czymś więcej. I tej wysokiej godności już mu żaden sąd, żaden trybunał nie odbierze.
Przez piętnaście minut byliśmy gośćmi Zygmunta Nowakowskiego.